Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku. Aj. Wracam do domu. Po całym wróciłem niedawno do domu. Nowy. Znaczy no nie nowy, bo wróciłem od tam z urzędu. Wezmę sobie klucz. No. Jeszcze bym wziął coś do jedzenia. Gdzie ja mam jedzenie? O, wezmę sobie chleb. Jabłuszko. To będzie dobre. Pójdę. A. Halo? Dzień dobry. Mógłby pan przyjechać? Zepsuł mi się motocykl. Dobrze, gdzie pan, gdzie pani, czy pan, nie chcę obrażać, jest? Przy supermarkecie. Dobrze, już jadę. Dobrze, podczepiamy. O. Jedziemy. Supermarket jest niedaleko. To się podjedzie. Stacja benzynowa. Dobrze. Idziemy. Supermarket jest już. Kurczę, jak ja nie znoszę tego mojego sprzętu. Co chwilę się psuje. Dobrze, podczepiłem. O, widzę motocykl. Właścicielki nie ma. Będzie trzeba go samemu wziąć. Ciekawe, co się w nim zepsuło. Sprawdzę w środku. Sprawdzę w domu, znaczy, chciałem powiedzieć. Więc jedziemy. Dobrze, nie odczepiło się. Więc teraz wracamy. Kurczę, zapomniałem kierunkowskazu włączyć. Teraz jest to? Jest, bo myślałem, że już nie ma. Będzie trzeba później na stację skoczyć. Bo troszeczkę mi mija. Mało sobie zatankowałem. Dobrze. Jedziemy, jedziemy. Tutaj pachołki porozstawiane.
Dobrze. Jedziemy, jedziemy, za chwilę dojedziemy, za chwilę dojadę do swojego domu. Niestety nie mam warsztatu, więc muszę naprawić go przy swoim garażu. Dobrze. Skręcamy. Dojeżdżamy. O. Wychodzimy. Hop. Ale ciężki. Dobra. O. Tutaj go sprawdzę. Halo? Dzień dobry. Proszę, samochód mi się zepsuł. Dobrze, gdzie pan jest? No, tak, przy autostradzie. Proszę jechać, tam powinno być takie skrzyżowanie. Dobrze, sprawdzę. Do widzenia. Kurczę, jeszcze ktoś. Za niedługo to my tu będziemy mieć dużo rzeczy do naprawienia. Więc trzeba się spieszyć i brać się do roboty. Sprawdzę, co z tym motocyklem. Więc jedziemy. Autostrada. Powinna gdzieś być tu, jeśli dobrze pamiętam. Oj. Proszę. Jedziemy. Coś w tą stronę chyba trzeba było je... O! Jest tu. Gdzie tu jakiś rozwidlenie? W sumie może miał rację. Ale jak ma się mi to zmieścić na pakę? Jak ma mi się to zmieścić? Nie zmieści mi się. Znaczy, ja benzyny nie wziąłem. Dałoby się podczepić? Kurczę, nawet benzyny nie ma. Mam pomysł. Szybko podjadę pod dom. Dobrze. Policji nie ma. To podjadę szybko pod dom. Więc jadę. Kurczę, już noc jest. A ja cię. Dobrze, przejeżdżamy. Nie patrzy nas policja. Możemy jechać. Ała. Coś mi się przyśniło, że przyjechałem tak za daleko. Dobrze? Trzeba ostrożnie jechać. Może to dobry pomysł. Zadzwonię do kolesia, powiem mu, że niby od niego wziąłem. A tak to pojadę, pójdę na piechotę. Później. Dobrze, benzyna. Mały kanister się wystarczy. Więc tam pójdę. Znaczy trzeba pierw iść spać.
A, dobrze, wstałem. To tutaj mamy. Tak, miałem do niego... A, zadzwonić. Dzień dobry, właśnie wziąłem od pana samochód. Już go sprawdzam, co się z nim dzieje. O, to dobrze. Proszę sprawdzić. Ja przyjadę. Proszę zadzwonić, kiedy skończy pan. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Dobrze, dobrze, skończyłem. Teraz szybko biegnąć. Trzeba zatankować i wziąć, bo zaraz... Bo nawet nie wiem, co z nim jest. Nie ma benzyny, to na pewno. Dobrze, nic nie jedzie. Szybko biegnąć, biegnąć, biegnąć. Tak nie powinno się biec, ale okej. Tak. Jest rano, nie jest tak późno. Szósta ileś. Nie chce mi się liczyć. Znaczy zaraz co? 6:50. Dobrze, zatankuję szybko go. Niedaleko tutaj. Dobrze, natankuję trochę. Dobrze, odpalił. Można jechać. Coś w nim stuka, słyszę. No nie jest z nim dobrze. Będzie trzeba sprawdzić Będzie trzeba sprawdzić w silniku. Coś głośny ten z tyłu jest. Może ten. Może coś się tam z tyłu stanęło. Tłumik na pewno może. Trzeba będzie zrobić nowy. Bo coś się zepsuło, a pod silnikiem trzeba będzie jeszcze sprawdzić. Dobrze, to trzeba pierw sprawdzić motocykl. I zobaczyć, co z nim jest. Kurczę. Samochód muszę wycofać. Niezbyt wycofałem. Nie wiem, co z nim jest. Zaraz go popatrzę. Może po prostu benzyny jej zabrakło i dlatego. Też może być taka możliwość. Może jej natankuję. Zatankowałem jej. Ma. Silnik jakiś może. Trzeba będzie sprawdzić. Ma taki silnik, takie koła. Te ładne nawet wyglądają, ale ona ma po mieście.
Może lepszy silnik chcę. Zaraz sprawdzę, jaki mam na stanie. Zobaczmy, czy ten zadziała. Nie, nie mam innego. Ach, jeszcze by mi zabrał silnik. Muszę na motorze zadzwonię do niej i powiem, że mam już dla niej, że mam już dla niej zrobiony, a może poprosiła o coś innego. O co mogę też poprosić? Na pewno benzyna się skończyła. Opony wszystko na razie widzę, że okej. A może chciała przefarbować, trzeba zobaczyć, napiszę do niej. Zobaczymy, co odpiszę. Ale ciekawe rzeczy. Tutaj na tych... A ja też pójdę. Obejrzę może coś. Nie ma to jak pusty ekran. Czy kablówkę mi znowu zepsuli. To ja może pójdę się umyć. Telefon odłożę. Odłożę wszystkie rzeczy. Na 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 na. Dryn, dryn, dryn. O nie. Dobrze, co przyszło? Chcę mieć przemalowany, zatankowany i przegląd. Bo nie wiem, dlaczego jej zgasło. Dobrze. A może jej coś zgasło zaraz. A może to silnikiem? Może wymienić. Może lepiej wymienię na ten. To będzie lepiej. O. I teraz ten odłożę tu. Będzie trzeba go ten wziąć. No i jak? Houston, mamy problem. Gdzie on mi uciekł?
Gdzie ten motocykl mi uciekł? Gdzieś mi ten motocykl musiał uciec. Tylko gdzie? Muszę napisać chyba tej pani, że motocykl uciekł. Cały czas powtarzam uciekł. Przefarbować, tylko na jaki? No jeżeli pani, to może różowy. Poszukam na składzie. Może mam. A ty gdzie ona? Gdzie to jest? Ty, gdzie ten... A tutaj jest ten motocykl. Ty, tutaj motocykl jest. Ja cię, gdzie mi go tak daleko wywaliło? Ja nie wiem. Dobrze. Więc idę po niego. Od razu znalazłem farbę. Oj, coś ekran mi się nie nagrał. To tutaj ja znalazłem, patrzcie, farbę białą. Zrobimy ją tak. Dobrze, przemalujmy. Super. Nie wiem czemu, ale ten motor, skuter, nie chcę was obrażać, wywaliło mi aż tam. I problem mam, bo nie mam benzyny. Sprawdzałem, nie ma. Dobrze, musimy podjechać pod jej dom, bo poprosiła, a niegrzecznie tak, no to musimy podjechać pod jej dom. Dobrze, wszystko mam. No to tak. Patrzymy. Jedzie. Super. Więc tak. Wiem, że tak nie powinno być, ale napiszę. Dobrze. I czekamy, zobaczymy, gdzie pani tam mieszka. Dobrze. Nie wiem, pojeżdżę trochę. O, odpisała. A to niedaleko stąd. No, to tam spokojnie pojadę. Dość wolno to jeździ. Ale okej, gdzieś niedaleko, gdzieś tutaj niedaleko.
Boże, nikt nie patrzy. Kurczę, jak laguje. Troszeczkę za dużo budynków chyba. <clears throat> Gdzieś tu, gdzieś niedaleko stąd. Panu będzie trzeba naprawić samochód. Jak najszybciej mu go oddać. To gdzie to jest? Mi się kojarzyło, że gdzieś tutaj. Gdzie to jest? Nie, nie ten. O, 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 o. Nie ten. <laughs> Ha! Jak was nabrałem. Gdzie to jest? Nie. Nie. O! Widzę, że pani na bogato. Dobrze, to oddaję. O, już Kurczę. Napisałem jej wcześniej. Nie widzieliście tego. Już wysłała przelew, to już jej odpisuję. Dobrze, już jest pod domem, więc ja się żegnam. Ja idę do domu. Ja żegnam się z wami. Mechanik, myślę, że wam się spodobało. Jak się wam spodobało, to skomentujcie. Cześć!